Dzień dobry wieczór, witamy w SCP-3008 Lone Survivor. Jest to oczywiście gra zrobiona na podstawie SCP-3008 właśnie, czyli nieskończonej IKEI, czy właśnie tu jest IKEA, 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 no wiecie, o co chodzi. Z ustawień, zobaczymy sobie generalnie, jak ta gra chodzi. Na razie mam ustawione na maksa, zobaczymy, jeżeli będzie bardzo źle, no to wiadomo, później będziemy zmieniać. O właśnie, tu piszę EKIA, przepraszam, EKIA. Map size normal, seed randomowy oczywiście. SCP-3008 Lone Survivor. To może być naprawdę ciekawa gra. Chociaż w sumie no bardzo mnie ciekawi, co tu będzie się działo, co tu będą za jakieś niesamowite rzeczy, czy coś w tym stylu. Na pewno będziemy musieli uciekać właśnie z tej nieskończonej Ekei. Ekea? Okej. Okej, ta gra chodzi <laughs> bardzo dobrze. Jak to się stało? Dajcie mi chwilę, może nawet... Aż se nawet dam to, żeby było ostrzejsze, żeby był... O. Proszę bardzo. Ta gra chodzi zaskakująco dobrze. Powiem tak, robi wrażenie. To jest gra zrobiona na Unity, a Unity, jak wiemy, bardzo często powodowało spore problemy, chociaż większe problemy z optymalizacją miałem zazwyczaj na silniku Unreal Engine, także pod tym względem Unity było chyba nieco lepsze od Unreala. Okej, jesteśmy tutaj, dobra, chodzi gra naprawdę płynnie. Bardzo płynnie, co prawda mamy chyba jakiś smoothing. I jedna rzecz. O, teraz jest fajnie. Quick Geo... Okej. Dobra. Rozumiem, że musimy znajdować sobie jedzonko, znajdować jakieś tego typu rzeczy. Wow. No powiem tak. To są strażnicy. Czemu mnie uderzy? Przecież oni w dzień są... Przecież oni w dzień mieli być dobrzy. Te, chłopie, ty masz w dzień być dobry. Kulturalny, tak działa SCP-3008. Czemu on chce mnie dojechać? Przecież SCP-3000 się działo tak, że w dzień strażnicy są mili, a dopiero w nocy są irytujący i niebezpieczni. Tu mam telefon. 14, to jest git. Carry object, scrap, pick up item. O, nothing to do here, ja chcę piknąć coś. Nie, to zbicie. Po czym się pik... O, pod... Okej.
Gdzie mam ekwipunek jakiś? I, B, o, pod jeden, okej. Equip. Chciałbym, o, upgrade jakieś tu są. Health, damage. Okej. Jest jakiś survival typowy. Dobra. Pick up item. To jest do rzucania. A taka kulturalna muzyczka się leci. Uuu. Jak jest pod lewym przyciskiem myszy, tylko że ja sobie rozwalę ten kij, nie? Ta. Na razie sobie unequipnę. To możemy sobie equipnąć. Czy to mnie zabije, czy to mogę zeskrapować jakoś? O kurczę, to by mi wystarczyło. Okej, o, patrzcie, jakie to fajne. Możemy sobie metal. O, widzę, że mi się HP w ogóle zregenerowało. Bardzo fajnie. A to mi do metalu? Takie fajne, takie schodzące tony, nie? Tuk, tuk, tuk. Plastik. Będzie drewno pewnie. Ja bym chciał znaleźć jakieś miejsce, wiecie. Czekajcie, co piszę? Don't be... To us are friendly. No właśnie. O! Patrzcie, znaleźliśmy recipe, czyli, prawda, sposób jak na zrobienie czegoś. O, interact. O, to jest fajne. Właśnie nie rozumiem, czemu on chce mnie dorwać. On powinien być dla nas miły w dzień. Generalnie. Tak to powinno działać. Tak jak mówię. O, jest... Nie, to są hantelki. Tutaj z tego, co kojarzę, to czy... You're hungry, no. Musimy znaleźć żarcie. Musimy kafeterię po prostu znaleźć. Bo prawdziwe jaja się dzieją w nocy. Kurde, gdzie jest jakaś kafeteria? Kafeteria. Fajnie, że tu są stoły wszędzie, ale my chcemy kafeterię. O, to mogę skrapować. Uuu, no to jeden łód, a tak długo trzeba uderzać. O, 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 o. Tu może być kafeteria. Arrows will lead you to safely exit. No oczywiście niestety nie da się stąd wyjść. Znaczy, być może jest możliwość opuszczenia tego miejsca. Love life enough. Nie chcę sleep.
Się zbugowało teraz? Dobra, muszę drugi raz E kliknąć. No ile nam czasu zostało? Nie za dużo, a dalej nie mam kafeterii. O, tutaj jest wózek sklepowy, okej. No, musimy znaleźć jedzenie, bo w tej grze jedzenie jest cały czas odnawiane, tylko że naprawdę, tak jak mówię, trzeba przeżyć sobie noc. Jak się noc przeżyje, to już jest git. Tu są toalety. Ta, to są toalety. Nie mogę skorzystać z toalet? Nie mogę. Okej. Musimy na pewno, no, mamy bardzo mało głodu, nie? A naprawdę to są te strzałki, nie? One... Oj, nie, dobrze. Niedobrze, niedobrze. Teoretycznie jest możliwość chyba wyjścia z tej gry. Znalezienie... O, jest kafeteria, dobrze. Mamy to. Trochę mało żarcia, pomimo że moim zdaniem powinno być go nieco więcej, ale jest kafeteria, fajnie. Trzeba zjeść wszystko, co tutaj w ogóle jest, nie? Wszystko, co tutaj jest, jemy oczywiście. A resztę sobie pick-upniemy, jeżeli zostanie cokolwiek. Dobra, jeszcze jedno mam. Dobra, fajnie. Resztę można pick-upnąć, jeżeli byśmy znaleźli jeszcze więcej jedzenia. Pyk. Meatballs. Meatballs. To jest burger. Są jakieś chińskie zupki. Pasta, czy makaron po prostu. Okej. Dobra, mamy to pod I. Crafting. Wooden spikes z wood. Potrzebujemy dużo wood. Jak tam expa? Potrzebujemy sporo expa do... A saturation to jest pewnie na wod... Nie, nie. A, właśnie. Krawędzik. Looter bym chciał zdobyć. A mechanik co daje? Scrap objects 10% faster, ok. O, to jest, nie, to jest fajne. Scrap attack. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, proszę bardzo. Of stop dropping loot. Bo z tego, co kojarzymy, wiadomo, możemy walczyć też z obsługą, nie? Ale mi żarcie spada, jak to bije. Może chociaż to coś dobrego da, nie? No nie dało to jakoś super dobrych rzeczy. O, jest plan jakiś. Uncommon. Okej. Get gift. Dobra, może weźmy sobie coś, może ogarnijmy. Pull ten. To chyba może szybciej będziemy...
Nie wiem, czy szybciej skrapujemy, wątpię. A nawet wydaje mi się, że wolniej skrapujemy. Dobra, metal. Aha. Jeszcze nie są agresywni. Ale generalnie... Zobaczymy, co się stanie. Czekaj, czy nas zabiją, czy co? Do 6 może? No śpimy, śpimy jakby, nie? Nie biją nas. Także chyba jest okej. Musimy do kolejnego dnia dospać, wtedy znowu będą... Okej, bo jak oni są agresywni w nocy zawsze. A w dzień powinny być bardzo mili i pomagać nam zresztą. No i ten czas leci czy nie leci? O! Okej, 6 jest. To jeszcze 2 godziny w takim razie. 8 to jest może godzina otwarcia czy coś? Nie 8. To może 9. Ta. Zostaw mnie, już jest dzień. Nie powinieneś się mnie dorwać, jest dzień, halo. Uspokój się. Tam. Dobra, tyle żarcia oczywiście, trzeba zjeść. Też w sumie, może zaraz trafię do kafeterii znowu. Okej, poszło bardzo dobrze pierwszego dnia. Przeżyliśmy bez problemu. Okej. Clove. Te szafki nie mogę nic z nimi zrobić. Tutaj tego, o, to mogę zeskrapować. Góra, za ścianą on chodzi. W dzień jest bezpiecznie bardzo.
Dobra. Ja bym chciał ogarnąć więcej expa. Ja mam sporo expa w sumie. Damage. Melee Master. Increase damage, ok. Movement. O, you see better at night, to jest ważne. Ale chcemy jednak scavenging. Tutaj chyba to chcemy, nie? Scrap object to jest fajne w sumie, nie? To jest super. If stuff is nearby, o właśnie. To jest fajne. Tu nic nie mogę podnieść, niestety. Dobra, no, szybciej idzie chyba. O, chcesz mnie dowalić? O, spear! O, to jest coś, co fajne. Jest. Ej, weźcie, spróbujmy go trzasnąć. Equip, mamy spear. Save. Dobra, weźmy go, spróbujmy tak zabić. O kurde. O! Ty, ciekawe. Ty, co ja mogę interact? Ciekawe. No zostaje po nim dziwne. A jak jest carry item? Mogę carry item, chyba że... Nie wiem, pod czym jest carry item. Dobra. O, idzie jego kolega. Znaczy to jest chyba nawet on sam. O, drugi. Trzeci chyba nawet. Oni oczywiście byli zdeformowani, więc tacy mają być. Okej, czy przydałoby się właśnie tutaj tego, zbierać dużo rzeczy. Mamy już crafting spear, która jest całkiem fajna. A ja znowu nie muszę... Co tu się stało teraz? Gdzie była ta kafeta? Ej, co mnie tak podrzuca teraz? Halo? O! Na co to? Ej, co jest? Nie tak.
To możemy sobie skonsumować. A nam się zregeneruje. Co tu się dzieje teraz temu, halo? Chłopowi, zbugowało się coś? Robimy coś takiego. Dobra, chyba się ogarnęło. A, już mogę podnosić rzeczy. Okej. To jest ważne, by znajdywać te rzeczy. A już miałem speary akurat. Mam dwie speary? Nie, to się po prostu tak dziwnie działa. For eating delicious meatball or killing the staff. Okej, to jest broń. O, to jest zaś prąd. A to jest do budowania bazy. Okej. No nie dało nic, niestety nie odda. A nie dało, 3 drewna. Okej, okej. Ponownie, where is jedzenie? Znowu będę musiał szukać tej kafeterii, bo... O! Short circuit trap. Circuit. O, fire, co? Fire axe? Hardened metal. Nie wiem jeszcze, jak robić metal wzmocniony. Ale wierzę, że się kiedyś nauczymy i będziemy bardzo potężni. O, kolejny ten. O i właśnie, no i o to chodziło. Ile potrzeba tego? Kurczę, nie mam metalu więcej. O, jest kafet. No i kurczę, ile jedzonka znowu to będzie? Metal rod. O, to da nam metal na 100%. Dawaj metal, dawaj metal. Super, dwa metalu, ok. Jest to nawet ok wartość. Taka mała kafeteria była. Ja szukam takich większych, wiecie, o co chodzi. Upgrade'y kolejne sobie bierzemy. Oczywiście na scavenging cały czas. To jest super. Jak to dajemy na tier 4, to to będzie tak super. 60% szybszy scavenging. Przy staffie, przy obsłudze to jest super. No, naprawdę, naprawdę. Fajnie, fajnie się tu już powoli zaczyna dziać. Godzina 16, to przydałoby się ogarnąć nieco więcej żarcia i no łóżek na szczęście mamy sporo. Tutaj, w tym miejscu akurat. Skakać mogę, tylko wcześniej jakoś były problemy ze skakaniem ewidentnie. Ciekawe, czy jakbym skoczył na jakiś... Oj, tu jest duża kafeteria, no i super. No i super. I sobie bierzemy dużo żarcia do siebie, żeby nie mieć problemów z tym.
O, no i fajnie, teraz będzie mi tak dużo żarcia, że nie ma problemu większego. Są dolewki, ale nie potrzebujemy tego ewidentnie. Tkaniny dostajemy. Zawsze coś. Tu dostałem mam plastik i jeszcze coś, nie pamiętam już co. Naprawdę? Powiem wam tak, zapowiada się gra fajna. A, plastik i tkanina, okej. Kolejny ten. Torch, o, i to już jest coś fajnego. Woody Clove, okej, oczywiście robimy sobie coś takiego. Nie mamy... Wiecie co? Wood. Hardened Metal 2 tylko? To chyba źle zrobione, bo to powinno być na 2 z 5 metali. A dobra, mamy torcha. Unlimited uses. Oj, widzicie. You need a lighter, ok, czyli po prostu no to nam nie zadziała teraz, ponieważ musimy jakby... O co chodzi? Ma nieskończoną liczbę użyć, ale potrzebujemy zapalniczki, żeby to odpalić. O. Pan z obsługi, nie lubię. Light bulb, czyli żaróweczka, fajnie. O, flashlight, a flashlight się robi z czego? Uwaga. A mi się podoba ten crafting, te zbieranie rzeczy. Light bulb, właśnie. Glass wire, nie mam czegoś takiego jeszcze jak wire odblokowanego. To bym sobie wziął oczywiście kijaszka, czemu by nie. Tutaj niestety nie mamy żadnych paletek ani niczego w tym stylu. Extension cord, to chyba miałem już coś takiego wcześniej. Tu jakby to są łóżka, także jest ok. Jest git. Wood. Potrzebuję znowu metalu. 18 to jeszcze trochę czasu jest, do 22, jak się okazuje. Silverware to też nie wiem, co to jest. Okej. Okay. Być przy łóżku w momencie tego, w momencie 22. 22, żeby być w łóżku. To nie. Tutaj szkło, a ja bym potrzebuję znowu metalu dużej ilości. O! Tu jakbym przeskoczył, ej. Czasu jest jeszcze trochę. Weźmy ten wózek jeden. Tu gdzieś stał sobie. Tu jest coś w wózeczku? Nie, tam był wózek. Gdzie jest wózek? Halo? O, jest. Czy ja mogę wskoczyć na wózek? Pytanie pierwsze. W miarę.
Nie atakuje mnie teraz, czyli działa, czyli robi tak, jak powinien. W dzień jestem zwykłym klientem. Trochę wolno się tym porusza. Ale driftem. Patrz, jaki drift. Oj, nie wyszło mi. Tym razem. Kurczę, ten wózk, ale się tym wózkiem słabo, słabo kieruje. Do poprawek to się mówi. Tu są łóżka jakby co, także jest kit. O właśnie. Jeszcze trochę. No, no, no. O. Dobra. O właśnie. A tam jest wejście po prostu bokiem. Okej, to bez sensu zrobiłem. Tu da się po prostu wejść normalnie, no właśnie. Ale bez sensu. O. Ale metalu dużo. Ma jak to szybko się teraz jak to się szybko zdobywa. Pyk. Dobra. A teraz zrobimy sobie tak, crafting. Hard tutaj. I Fire Axe. Super. Jak działa Fire Axe teraz? A, przepraszam, nie zrozumiałem. Fire Axe to jest po prostu siekiera strażaka. To nie jest podpalająca siekiera, to jest siekiera strażaka po prostu. Nie ma dźwięku. Zużycie też nie spadało. Uuu, wow. No to to robi wrażenie akurat. Aha. Łóżko, łóżko. Gdzie jest to łóżko? Halo, interact. Dobra, mamy to. Czyli to musimy tak. 2 godziny. 10 godzin musimy spać, z tego co dobrze liczę. Nawet 11. Dobra. Jak coś mamy siekierę. Siekierę właściwie. Także jak coś to wiecie, tyś, tyś i po strażników, nie? To nie ma strażników. Tyś, tyś i nie ma strażników, no. Ej, bardzo ciekawa gra. Survival taki bardzo fajny. Te blueprinty są przyjemne do zbierania. Te level upy są ciekawe. Ciekawa gra.
Dobra, w sumie wam to pominę, bo to nie ma sensu przecież. Dobra. A... O nie. O, widzicie. Już bym umarł przez coś takiego, że mi się skończyło jedzenie. A wystarczą jeszcze tylko 2 godziny. Teraz się zrobiło niebezpiecznie troszeczkę, a jakbym nie kliknął E, to bym umarł. Wow. Żyjemy. No dobra. Dobra, oczywiście. I upgrades. Scavenging. Higher chance of stuff dropping loot. To jest... Always drop loot. A, że jak zabijemy obsługę, to że nam coś dropnie. Nie, nie. To. To jest super. Getting one, two more of an item when scrapping object. O, jest super. Tego nie, to. No teraz to nie zadziałało, ale może zadziała czasami. Wow. Na strzała, patrzcie, to na strzała zbija to. Nie wiem, po co mi tyle plastiku, ale przyda się. Fajne, fajne miejsce znaleźliśmy generalnie. Tego szkoda, że nie mogę, to są kable typowo. Ta siekiera to jest taki kozacka rzecz. Jak mogę repair? Chyba że jak... Czekajcie. Hardened metal. Nie wiem, jak się naprawia. Tam, o, jest, pisze, dobra, wood i hardened metal. No i kozak. Nie muszę robić drugiej. Przecież mam jakąś inną rzecz. A torczem jakbym nawalał? Nie, torczem się nie da bić. Okej. Bo pull no to ten... No bo trzeba tylko drewno naprawię, nie, to już wolę moją siekierą na 3 razy to zbijać. No, działa to bardzo fajnie. Ale dobra, wiecie co, tak. Na ten odcinek sobie odpuścimy, chyba że zabijemy jeszcze tego chłopa. Chociaż może nie. Co ja teraz zrobiłem? Oj, teraz... O dobra, naprawiło się.
O! A, wytrzymałe czasami są niektóre te rzeczy. Cześć. Nie bijesz mnie, mam nadzieję. Widzicie, teraz mnie nie bije. Teraz się jakiś lepszy zrobił. A, i znowu się coś zbugowało, ale dobra. Na ten odcinek to byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnym odcinku. No i cześć.